W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święci Aniołowie Pańscy, zostaliście obdarzeni wielką mocą. Trwacie w nieustannej bliskości ze Stwórcą. Wiem, że słuchacie Go we wszystkim. Zawsze spełniacie Jego polecenia, gotowi chronić i dodawać nadziei tym, którzy najbardziej tego potrzebują. Aniołowie, dziś to ja czuję, że potrzebuję Waszej pomocy. W moim życiu tak bardzo brakuje spokoju. Czasem zapominam o uśmiechu, o tym, by dostrzegać piękno w małych, codziennych sprawach. Proszę, nauczcie mnie patrzeć na świat na nowo, przez pryzmat chrześcijańskich wartości i napełnijcie moje serce pokojem. Aniołowie, błagam, pomóżcie mi uporządkować moje życie, naprawić te sprawy, z którymi sama sobie nie radzę. W Wasze dłonie oddaję wszystko to, nad czym nie mam kontroli, co napawa mnie lękiem i stresem. Ufam, że z Waszą pomocą wszystko się ułoży, że odnajdę spokój i szczęście. Dobry Panie Boże, dziękuję, że w swym miłosierdziu obdarzyłeś ludzi anielską pomocą. Proszę, pozwól im czuwać nade mną i chronić mnie w każdym czasie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!